Tak, i teraz zabawa w gdzie u diabła byłem. O, przynajmniej wrogowie jeszcze pokażę. Hello! Ten wibromiecz jest świetny. Pamiętam, kiedy przez długi czas nie używałem kompletnie miecza świetlnego, a używałem wibromiecza. I rany, jaka to dobra broń. Chyba to jest najlepsza broń biała. Z racji tego, że właśnie możemy wpakować aż 3 typy ulepszeń. Nie musimy się ograniczać tylko do ostrza, czy tylko do rękojeści. Po prostu full service. To już chyba wszystko tutaj. Jeszcze miałem jakieś, nie wiem, jakieś wejście na górę. Coś w ten deseń. Dobra. No, jednak. Tak, chyba muszę wejść na górę i tam może jakiś panel. Musimy się pobawić trochę z panelem. Oh. Serio, to wszystko wygląda tak samo. Okay, czy ja się kompletnie błąkam i przez kilka minut kompletnie olewałem mapkę. Tak, musimy iść. Właśnie. Duh. Czy to był jakiś dobry pas? To chyba wcale nie był pas. Wszystko jedno. Hanchorek na razie jest kapitalny. No właśnie o tych goskach mówiłem. Okidoki, następna fala. Już ostatni, proszę. Jakiś kapitan. Coś w tym guście. Nie, sami łowcy. Przynajmniej obecność kapitana by zaznaczała, iż zmierzamy do końca. But nope. O, come on, Hanchor.
No, świetnie, jeszcze widzę dwóch. I oczywiście musimy drałować, bo zawsze idę w złe miejsce. Tam chyba gdzieś powinna być jakaś kontrolka, dźwignia, przełącznik. Wiecie, taki plot switch. Już, już. Jeszcze czterech. Dobra, tu gdzieś będzie kapitan, tak? Nie? Okej. Dobra, wyczyściłem całe pomieszczenie i <laughs> teraz powinienem się przyglądać. Bla, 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 bla. To są zbyt ogólne informacje. Co ja u diabła miałem zrobić? Chyba jeszcze z tym przełącznikiem czegoś nie zrobiłem. Albo mi się zdaje. O, Hanha, gdybyś mógł tak szybciej przebierać tymi futrzanymi nogami, by był w niebo wzięty. Dobra, zobaczmy. Plot switch. Okej. A, możemy także standardowo jak w części pierwszej gazować, przeładowywać te łącza, czy cokolwiek. Jednak ja chcę otworzyć drzwi. Okej, nie mogę tego zrobić. Okej, możemy coś przysmażyć, przeładować, ale serio. Dobra, może muszę wykonać to coś spokojem. Tak, tak, czy nie? Serio? O! To jest niemiłe. Dobra.
Skoro to jest tak bardzo wyróżnione, to raczej właśnie powinno zaznaczyć, iż potrzebuję tego jednego próbnika. A może ty tutaj będziesz, Mister Próbnik? A serio, tylko jeden próbnik? Okej. Ach, jeszcze tu jakieś szafki. Nie. Czyli serio? Gra nie liczyła się z taką możliwością, iż, wiecie, nie będę mieć próbników? Naprawdę? Serio, gro? To było zbyt trudne do wydumania, że ktoś po prostu nie tacha ze sobą ich? Heh. To by było dziwne. Właściwie to... Jak u Hanhara z tymi szkilami? Aha, sąca, okej. Właściwie to mógłbym zrobić chyba jakiś próbnik, ale znów nie jestem pewien, czy Hanhar kompletnie ma jakąś wiedzę na ten temat. No, zobaczymy. <laughs> Okej, on tej wiedzy nie posiada. Jednak ja widziałem gdzieś jakiś całkiem niezły pasek. Dobra, plus 2 to nie jest już taki dobry. No cóż, zawsze to niż nic. Okej, nadal. A 5, okej. No. To wiele wyjaśnia. Okej. Skoro... Nie no, gra nie mogła czegoś takiego nie założyć. Escape tunnel. Tak, poproszę. Aha, nie przyjrzałem się tym drzwiom. <laughs> Da. Właśnie wyciąłem ci cały legion tych żołnierzy. Wiesz co, chyba twój przesprytny plan nie poszedł tak, jak zakładałeś. No co ty? Wypuszczanie na niego statka psów na pewno nie gwarantuje jego śmierci.
Aha, teraz Visquis boi się o własną skórę. I tak, odkąd wszystkie drzwi zostały otwarte, także nasza postać dumnie wkracza do bazy, by... W zasadzie niewiele tutaj jest do zrobienia. Nadal nie mam tych... A, nie mogę nawet zrobić tych spajków. Ale nie sądzę, żeby to było jakieś konieczne. Prawda? Tutaj byłem... W zasadzie jedynym miejscem to jest ta arena, jednak... Po co miałbym tam iść? A, czemu nie? Na szczęście biegam szybciej niż Hankor. I pewnie nie mogę otworzyć tych drzwi. Tak jest. A? Po co Visquis miałby się tak obnażać? No, może zapiszmy. Pewnie zaraz wyciągnie z zapazuchy Rancora albo coś. No, dosyć harde słowa jak na kogoś, kto sfailował w większej części swojej sprytnej intrygi. Nie, czyli to jest dosyć sprytne. Czyli wymiana nie była nie bez celu uciskała tych wszystkich imigrantów, ponieważ chciała, sprytnie wywnioskowali, że gdzie ucisk, tam na pewno pojawi się jakiś Jedi, który będzie sprowokowany chęcią pomocy. No to jest całkiem sprytne. I na pewno Visquis tego nie wymyślił. No to była głupia linijka jednak. Nie było nic lepszego.
<laughs> <laughs> Bardzo szybko zakładasz, że będziesz szefem. Zbyt szybko. Serio? Znowu gaz, który na mnie nie podziała? Chłopie, miałeś całe naszpikowane gazem szyby wentylacyjne i także nie podziałały. To powinno dać nieco do myślenia. Tak, tak, zasłoń się swoimi żołnierzami. Why not? To było dziwne.
While the Jedi remains on Nar Shaddaa, my eyes shall watch her.
Haha.
Enough. What an amusing Jedi specimen you are.
Thank you. <laughs> Mogłem tego nie mówić. No serio, gaz nie działa, elektryczność działa. Było ubrać się w bardziej lateksowy czy gumowy strój. Przepraszam, nie rozumiem twojego języka. Tak się nie dogadasz z komputerem. <laughs> Czy on przybywa z ciemności? Wow. Okej. Leia? Co robiłaś? Huh. To było dziwne. Ach, nie ma tak piękne, gdy